Ze wsparciem samorządu organizujemy weekendową imprezę o nazwie Festiwal Dawnych Komputerów i Gier. Prezentujemy tutaj kilkanaście stanowisk retro sprzętu z lat 70., 80. i 90. ubiegłego wieku. Można tu spotkać praktycznie cały przekrój urządzeń, urządzeń komputerowych, jakie można było w tamtych latach spotkać, czyli komputery, konsole, no, urządzenia, na których się czy to pracowało, czy to grało. Pokazujemy na przykład tutaj Commodore 64, czyli taki najpopularniejszy komputer w historii w ogóle. Całą kolekcję konsol Nintendo, dawne Amigi. No, sprzętu jest sporo, najlepiej przyjść, zobaczyć.
Poruszacie się po całej Polsce, wybraliście Kamienną Górę. Tutaj było kiedyś takie dość prężne koło działające amigowskie.
No tak, no to warto do tego wrócić. Generalnie osoby, które kiedyś działały, pracowały czy na przykład na Amigach, no zazwyczaj o tym troszeczkę zapominają i często w momencie, gdy się pojawiamy po tych kilku, kilkunastu latach, no te osoby wracają do swoich poprzednich zainteresowań i no, wykopują z piwnicy, z garażu dawne Amigi i znowu na tym grają, pracują.
Czy są jeszcze systemy wprowadzane nowe do Amigi?
Cały czas są rozwijane systemy, tylko to już bardziej przez społeczność niż przez oficjalne, niż przez producenta. Niestety tutaj zbankrutował. Tutaj akurat mamy zaprezentowany jeden z klonów Ponga z końca lat 70. Pong to była pierwsza popularna gra wideo, początkowo w wersji automatowej. W momencie, gdy wprowadzono to do automatów w Stanach Zjednoczonych, wszędzie był problem z tym, że przepełniały się kasetki z pieniędzmi. W taki sposób ludzie chcieli grać. No tak bardzo chcieli tutaj się zmierzyć w tę grę. Po kilku latach wraz z miniaturyzacją potworzyły się możliwości techniczne, aby zmieścić to w konsoli domowej, więc zaczęto to wprowadzać właśnie pod strzechy do domów. Również to było bardzo popularne. Producentem pierwszym było Atari, natomiast każdy z takich bardziej liczących się producentów elektroniki za cel w tamtych czasach stawiał sobie produkowanie swojej wersji Ponga. Tutaj akurat mamy jedną z niemieckich wersji, bo cóż, to się to po prostu bardzo dobrze sprzedawało. Commodore 64 jest fenomenalnym komputerem z dwóch powodów. Pierwszy to jego popularność. Jest to najpopularniejszy komputer, jeżeli chodzi o ilość sprzedanych sztuk w ogóle w swojej historii. Żaden nigdy się nawet nie zbliżył do wyniku kilkudziesięciu milionów.
Natomiast druga ciekawostka to był w sprzedaży przez kilkanaście lat, co też jest nie do powtórzenia, ponieważ no wyobraźmy sobie teraz na półce w sklepie komputer z roku 2000. No, nikt nawet na niego nie spojrzy. Natomiast Commodore 64 był na tyle przemyślaną konstrukcją, no, że na rynku pomimo pojawiania się też różnych innych urządzeń, nawet troszkę nowocześniejszych, no nadal znajdował swoich odbiorców, nadal wzbudzał zainteresowanie. Amiga w tamtych czasach, na przełomie lat 80. i 90. mocno wyprzedzała chociażby pecety. Pecety były tak jakby zapóźnione o kilka lat i nawet możliwościami graficznymi czy dźwiękowymi nie mogły się do tego zbliżyć. W związku z czym osoby, które używały komputera do pracy graficznej, przede wszystkim, które chociażby montowały wesela, co możemy sobie zobaczyć, co myślę, że każdy oglądał jakąś kasetę VHS z tamtych czasów, no one były zawsze montowane na Amigach ze względu na możliwości wideo. Były one po prostu dużo, dużo większe. Jeżeli chodzi o gry, było podobnie. Te same gry, tytuły wydawane na Amigę i peceta prezentowały się zdecydowanie lepiej, czy to graficznie, czy to muzycznie na Amidze. No w związku z czym no, to generalnie wybierało się Amigę. PC dopiero wiele lat później zaczął tutaj odskakiwać.